Ja nie chciałam się pogodzić z faktami. Jak mi pierwszy lekarz powiedział, pani Aniu, jest pani w takim wieku, że być może musi się pani liczyć z nadwagą, no to pier- pierwsza moja myśl była taka, no rany boskie, w kilka miesięcy trzydzieści pięć kilo, ja mam w lustrze kompletnie obcą kobietę, której nie lubię i nie chcę jej polubić.
To boli tak po babsku?
E, no ja miałam strasznego doła. Ja miałam straszliwego doła do tego stopnia, że wszystkie moje ciuchy e, były w szafie, z których wyrosłam o, nie wiem, z rozmiaru trzydzieści sześć, nagle z-, wylądowałam w rozmiarze pięćdziesiąt sześć, więc to nie było trzydzieści osiem albo czterdzieści, co może można zaakceptować. To był potworny, potworny szok. E, I ja pomyślałam sobie, że ja się na pewno z tym nie pogodzę. E, przekopałam mnóstwo książek, przeczytałam mnóstwo poradników medycznych, odwiedziłam niejednego lekarza, żeby znaleźć odpowiedź dlaczego, a jak znajdę odpowiedź dlaczego, żeby wiedzieć, co robić. E, I mi się udało. Natomiast odbiłam się od takiej ilości drzwi, o tyle osób mi powiedziało, nawet bliskich, Ania, musisz się z tym pogodzić, już po prostu tak wyglądasz. E, I w tej chwili do mnie pisze mnóstwo dziewczyn z tym samym problemem, które gdzieś tam w pewnym momencie poszły do jednego, drugiego lekarza i uwierzyły, że tak wygląda ich rzeczywistość. I one do mnie nagle piszą, mówiąc, pani Aniu, jak pani to zrobiła, my chcemy tak samo. E, A ja już wiem, że można, że to po prostu trzeba iść do trzeciego, czwartego, piątego lekarza, no i wierzyć w to, że to naprawdę nie jest zdrowe być na diecie, ćwiczyć i nie chudnąć. To nie jest normalne.